什么？来啦！ Adam Mickiewicz, ballady i romanse, mierze Janka. Jakiś to chłopiec piękny i młody, jaka to obok dziewica. brzegami silnej mierze i wody idą przy świetle księżyca. Ona mu skosza, daje maliny, on jej kwiatki do Janka. Pewnie kochankiem jest tej dziewczyny, pewnie to jego kochanka. Każdą noc prawie o jednej porze, pod tym się widzą modrzewiem, młody jest strzelcem w tutejszym boże. Kto jest dziewczyna? Ja nie wiem. Skąd przeszła, darmo siedzieć kto pragnie. Gdzie uszła, nikt jej nie zbada. Jak mokry jaskier wschodzi na bagnie, jak ognik nocny przepada. Powiedz mi, piękna, luba dziewczyno, na co nam te tajemnice? Jaką przywołać do mnie drożyną, gdzie Dom twój, gdzie są rodzice. Minęło lato, żółknęły liście i drzysta nadchodzi pora. Zawsze mam czekać twojego przejścia na dzikich brzegach jeziora. Zawrzesz po kniejach, jak sama sarna płocha, jak upór błądzisz w noc ciemną. Zostań się lepiej z tym, kto cię kocha. Zostań się o luba ze mną. Maja, oh, oh. Kateczka moja stąd niedaleka. Po środku gęstej deszczyny. Tam jest tam dostatkiem owoców, mleka, jest tam dostatkiem zwierzyny. Stój, stój, odpowie kardym łokosie. Pomnął to ojciec rzekł stary: w wdzięki w mężczyznym głosie, a w sercu liście zamiary więcej się waszej obudy żuję, niż zmienne ustam zapały. Może bym prośby przyjęła twoje. <grybujesz> czy będziesz mnie stały? Aha, aha. Płowiec przyplęknął, chwycił w dłoń piasku, piekielnie wzywał potęgi, tlał się przy świętym księżyca blasku, lecz czy dochowa przysięgi? Dochowaj strzelce, to moja, to moja rada, bo kto się bo kto przysięgę naruszy, tak biada jemu, życia biada i bieda jego złej duszy. To mówiąc, dziewka więcej nie czeka, wieniec złożyła na skronie i się strzelca z daleka na zwykłe uchodzi Nie się za nią strzelec pomyka, rączym wybiegom nie sprostał. Zanikła jak lekki powiew wietrzyka, A on. Сам не пожалуйста. Ejka na boczku czy na kiełbasie? A muszę sprawdzić. <śm>